Dobra, no włącz. Dzień dobry, witamy na przetargu dotyczącym, na przetargu nieograniczonym dotyczącym gospodarki odpadami komunalnymi biodegradowalnymi na terenie gminy Leszno. Część pierwsza i część druga. Część pierwsza dotyczy odbioru, wywozu, zagospodarowania odpadów komunalnych biodegradowalnych od właścicieli nieruchomości zamieszkałych na terenie gminy. I druga część odbiór, wywóz i zagospodarowanie odpadów komunalnych biodegradowalnych z terenu gminy Leszno. Zamawiający zamierza przeznaczyć na przedmiot zamówienia na pierwszą część sześćset dziesięć tysięcy złotych, na drugą część piętnaście tysięcy złotych. Wykonawcy złożyli dwie oferty. Pierwsza oferta. Byś Wojciech Byśkiniewicz, ulica Arkuszowa czterdzieści trzy, zero jeden dziewięćset trzydzieści cztery Warszawa. Oferta została złożona na pierwszą i drugą część. Na pierwszą część kwota, kwota podana przez wykonawcę to jest kwota brutto pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt złotych i kryterium, drugie kryterium, promowanie kompostowania odpadów zielonych na terenie posesji jest zaznaczone. Podjęcie działań promocyjnych opisanych w specyfikacji. Przepraszam, to jest, to jest pierwsza część i druga część, łączna kwota brutto dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dwa złote i również zaznaczone jest podjęcie działań promocyjnych. Oferta numer dwa. Danton Tomasz Jasik, ulica Legendy osiem przez trzy, zero jeden trzysta sześćdziesiąt jeden Warszawa. Oferta jest złożona na obydwie części.
Pierwsza część, kwota brutto pięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery złote i jest zaznaczone podjęcie działań promocyjnych opisane w specyfikacji. Druga część, łączna kwota brutto dziesięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt groszy. dziesięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt groszy. Podjęcie działań promocyjnych jest zaznaczone. Dziękuję bardzo.